To są takie podstawowe jak gdyby sposoby rozpalania ognia przy użyciu krzesiwa. Natomiast może się zdarzyć sytuacja, kiedy jesteśmy ranni, kontuzjowani i mamy tylko jedną rękę do dyspozycji. I wtedy też możemy rozpalić ogień, ale jest to o wiele trudniejsze, musimy znaleźć na to sposób. Oczywiście za chwileczkę spróbuję pokazać te sposoby, jak to wykonać, kiedy mamy jedną rękę, powiedzmy, kontuzjowaną, niesprawną, czy złamaną, czy zwichniętą, czy w jakikolwiek sposób nie możemy się nią posłużyć. Kiedy możemy się posłużyć tylko jedną ręką, więc jest to w pewien sposób utrudnione, ale dalej można ten ogień rozpalić. Więc mam tutaj tylko jedną rękę do dyspozycji, więc postaram się to robić jedną ręką. Wbijam nóż, oczywiście muszę go tą jedną ręką bardziej unieruchomić, żeby on był dosyć stabilny, tak. Dam sobie tutaj pałkę. No i jeszcze raz. Więc też się da w ten sposób rozpalić ogień. Bić ten nóż, gdzie muszę dobić to troszeczkę tą lewą ręką, ponieważ jestem praworęczny, więc będzie mi na pewno dużo gorzej rozpalić ten ogień lewą ręką niż prawą, gdybym miał prawą sprawną. No, ale daję sobie tą rozpałkę, żeby sobie ją w miarę ułożyć. No i więc to też działa, jest skuteczne przy obu rękach. Jeżeli dysponujemy prawą ręką, to dajemy radę prawą ręką, jeżeli lewą, to lewą. Więc daje się to zrobić. Więc jeszcze inny sposób, kiedy mamy jakiś kamień albo pień z tym progiem, też się to da zrobić. Tutaj jest trochę problem, ponieważ ten próg jest dosyć wysoki, więc jest za duży kąt w stosunku do tego noża. Natomiast no, też musimy wiedzieć, że na kamieniu też damy rady to wykonać, więc tutaj posłużę się kamieniem.
I tu mamy rozpałkę. Unieruchomię sobie nogą, ponieważ nie mam innej możliwości. Więc też możemy tego dokonać. Więc jeżeli spotkamy taki pień po ściętym drzewie, więc łatwo go wykorzystać można do wzniecenia ognia jedną ręką, ponieważ on już daje nam pewien kąt nachylenia do tego noża. Unieruchomimy sobie go, podłożymy tą hubkę, no i łatwo rozpalamy. No jeżeli nie mamy w pobliżu pnia, a znajdziemy na przykład jakiś kamień, który leży w lesie, więc też się da to wykorzystać do rozpalenia ognia jedną ręką. Trzeba sobie zrobić jakąś podkładkę najlepiej, więc musimy go tutaj dosyć przycisnąć. Może mogę przycisnąć go z tej strony, niekoniecznie muszę go przyciskać na rękojeści. No i też się da rozpalić. Po rozpaleniu ja sobie mogę wziąć i przenieść to do ogniska, wykorzystując tylko jedną rękę. No to jest kolejna taka wersja rozpalenia ognia jest jedną ręką. Odłamałem sobie tutaj kawałek kory, żeby mieć tą podkładkę. Sobie ją ustawię. Mam taki kamień tutaj, który wykorzystam, bo potrzebuję czegoś, żeby mi ustawiło ten nóż pod pewnym kątem. Położę sobie tutaj nóż. Unieruchomię go nogą. Dobra. Tutaj mam dosyć mało miejsca między tym nożem a tą rozpałką, ale postaram się to zrobić. Więc po rozpaleniu mogę sobie to wziąć i przenieść do miejsca, w którym mam przygotowane ognisko. Więc jeżeli mam do dyspozycji jedną rękę, to mogę też użyć takiej metody troszeczkę odmiennej od tych, które już były stosowane. No to jest taka metoda, kiedy znajduję coś, w czym mogę utwierdzić ten nóż, więc pień po ściętym drzewie jest takim znakomitym rozwiązaniem. Więc to jest dosyć proste działanie, ponieważ no muszę sobie wbić ten nóż i muszę wbić go na tyle trwale, żeby on mi się nie przesunął, więc dosyć mocno. No sprawdzam, czy on jest stabilny, czy jest dobrze unieruchomiony. Jest, jeżeli nie byłby, więc muszę sobie teraz wziąć jakąś gałąź i go dobić, albo od nowa spróbować go bić. Więc trzeba zwracać uwagę, żeby ten pień był trwały jeszcze, żeby nie był spróchniały, ponieważ no, nóż nam wypadnie i zniszczy nam całe przedsięwzięcie. Sobie układamy tutaj tą hubkę i wskrzeszamy ogień. Jest to też metoda bardzo szybka i łatwa do wykonania. Więc różne są sytuacje, możemy rzeczywiście być ranni, może nam się coś zdarzyć z jedną ręką, ale to nie przeszkadza nam w rozpaleniu ognia, dalej możemy sobie poradzić w tych warunkach. Dlatego uważam, że nóż jest o wiele skuteczniejszym iskrownikiem od blaszki, która najczęściej jest dołączona do krzesiwa, dlatego że pozwala na to szersze zastosowanie. Przy użyciu blaszki byłoby to o wiele trudniejsze. Nie mówię, że niewykonalne, natomiast musielibyśmy troszkę inaczej spróbować to wykonać. Natomiast nóż pozwala przynajmniej dokonać wskrzeszenia ognia, kiedy mamy do dyspozycji tylko jedną rękę. Dlatego są to takie sposoby, które należałoby wykorzystać, należałoby się ich nauczyć, należałoby to troszkę poćwiczyć, żebyśmy w sytuacji trudnej mogli po prostu w ten sposób się uratować. Dlatego, że są to sposoby na wykonanie tych rzeczy, da się to zrobić i to nie jest takie trudne, ale musimy o jednej rzeczy pamiętać. Musimy mieć dobrej jakości krzesiwo, więc to nie jest taka też sprawa oczywista, że byle jakie krzesiwo będzie działało. Będzie działało krzesiwo, które jest dobrej jakości. W dobrych warunkach wskrzeszemy ogień przy użyciu każdego krzesiwa. W ciężkich warunkach lub w warunkach, kiedy jesteśmy kontuzjowani, raczej musimy mieć lepszej jakości krzesiwo, ponieważ może wchodzić jeszcze w grę stres, może wchodzić ból, więc to wszystko powoduje, że nie jesteśmy tak skuteczni w działaniu jak w warunkach sprzyjających. Natomiast nie wiem, czy w warunkach takich idealnych, sprzyjających jest nam ten ogień taki niezbędny. Raczej nie. Raczej ogień jest niezbędny w warunkach trudnych i wtedy my musimy umieć rozpalić ten ogień, kiedy pada deszcz, kiedy wieje wiatr, kiedy są opady marznącego, powiedzmy, śniegu, czy kiedy jest duży mróz i mamy te dłonie zdrętwiałe. Wtedy jest pewna trudność w rozpaleniu ognia przy użyciu krzesiwa. Dlatego można wykorzystać te awaryjne źródła rozpalenia ognia, czyli zapałek, w mniejszym stopniu wykorzystać zapalniczkę, ponieważ w naszych akurat warunkach zapalniczka słabo działa. W warunkach być może innego klimatu, ciepłych, zapalniczka jest skuteczna, natomiast w naszym klimacie ta zapalniczka jest mało skuteczna, dlatego ja raczej nie posługuję się zapalniczką. Wolę zapałki, które umożliwiają mi tą skuteczność. Rozpalenie ognia bez hubki, przy użyciu krzesiwa bez hubki, w warunkach zimowych, kiedy mamy zmarznięte ręce, zdrętwiałe ręce, jest bardzo trudne. Dlatego zawsze musimy pamiętać, żeby się do krzesiwa zaopatrzyć w coś, co ułatwi nam wychwycenie tej iskry z krzesiwa. Więc musimy o tym pamiętać. Musimy pamiętać, kiedy jesteśmy w pełni sprawni, kiedy jesteśmy rozgrzani, nie wtedy, kiedy przychodzi ten kryzysowy moment i jest nam nagle potrzebny ogień, a my mamy tylko krzesiwo i nie mamy żadnej hubki, żadnej możliwości rozpalenia przy użyciu jakiegoś materiału. Więc wtedy musimy oczywiście się ratować innymi sposobami, ale to jest zupełnie odrębny temat.